Dzisiaj spotkanie troszkę może inne niż za każdym razem, prezentowanie konkretnych tematów, za każdym razem coś nowego. Tyle razy byliśmy wśród ludzi, którzy tworzą rzeczy nowe, wśród pasjonatów, konstruktorów, badaczy UFO. Temat zostaje zrobiony, często do tego nie wracamy. A tutaj pojawia się pytanie, co dzieje się z nimi, z ich prototypami, propozycjami, wynalazkami, jakie są ich losy. Oczywiście w ciągu kilku lat, jaki minęły od czasu, kiedy program na antenie Telki na te tematy był prowadzony, wszystkich bohaterów nie da się tutaj pokazać. Ale wybrałem kilka historii po to, aby przypomnieć, co pokazywali oni swego czasu w naszym studio i powiedzieć jedno, dwa zdania, co dzieje się dzisiaj z nimi. Nie tak dawno w naszym studio pojawił się Roman Tabaka ze swoim silnikiem Free Energy, który zapowiadał się z wielkimi nadziejami, że może to początek prawdziwej rewolucji technologicznej. Pokazujemy mały fragment tej audycji w naszej telce, a potem jedno zdanie komentarza, jaki jest stan tej sytuacji na dzisiaj.
Wylądowało.
No jest to replika urządzenia prądnicy czy Energizera Bediniego, które ma służyć i służy do ładowania, przeładowywania akumulatorów z jakimś tam zyskiem.
Czy to jest nie będzie pokazane? Dobrze. Dobrze. O właśnie.
No tak jak wcześniej wspomniałeś, składa się to urządzenie najprościej, jak można w prostych słowach powiedzieć, z układu wejściowego, czyli z akumulatora, który zasila to urządzenie. Jest jak gdyby tym dawcą energii do niego, z bębna, na którym się kręcą magnesy trwałe, z cewek, które jak gdyby przetwarzają, łapią tę energię, przetwarzają ją.
Tak.
Tak jest.
Zobaczyć, co to są za jakieś anomalie, nazwijmy to umownie, w tych przepływach prądu.
Tak jest.
Idziemy do zupełnie jakby nowego projektu, który opiera się na tej idei tego, powiedzmy, tej energii prądu w ten sposób, tak?
Tak jest.
To jest, pamiętacie, jak to startowało na początku audycji? Chcielibyśmy, Romek, gdybyś chciał i Tadzio Dobrociński, żeby tym systemem zasilania, który wymyśliłeś w tamtej maszynie,
Który pobiera bardzo niewielką ilość energii.
tak, Żeby można było napędzać nie takie małe, tylko dużo większe rzeczy.
No właśnie, właśnie. To jest połączenie Adamsa, Bediniego i moich tutaj wariacji na ten temat. No, składa się właśnie też z magnesów, które są na końcówkach tego śmigła. No i jak widać zresztą tutaj elementów kilka cewek, z których ten zespół jest napędowy. Tutaj natomiast jest odbierana energia.
Cała sztuka, całe jakby odwrócenie, to są właściwie proste i banalne, ale jakże mało właściwie, ja nie widziałem też takich rozwiązań, żeby ktoś próbował budować właśnie śmigło, które ma napędzać, że tak powiem, jakiś pojazd latający w ten sposób, że w odwrotny sposób, czyli na końcówkach śmigła są po prostu magnesy, a tutaj są elektromagnesy, które dają te impulsy popychające, popychające.
W odwrotny sposób. Tak jest, tak jest.
Roman Tabaka po pewnym czasie stwierdził, że i w tej konstrukcji jest pewien błąd i chce zmienić pewne parametry tego urządzenia. Może następnym razem sprawność tego urządzenia będzie większa. Tak czy inaczej, właśnie tacy ludzie jak on są naszymi bohaterami. To oni szukają rozwiązań tam, gdzie innym wydaje się, że jest to niemożliwe. Kolejny niezwykły projekt to wizja budowy we Wrocławiu Centrum Edukacji Kosmicznej Piramida. Zgłoszony lat temu 16, dzisiaj reaktywowany poprzez zrobienie makiety przez Bronka Glądałę, który z tą też makietą znalazł się w naszym studio. Przypomnijmy na moment, jak ta wizja wygląda, a potem powiem, co działo się po tym programie.
Na specjalnej konferencji prasowej zwołanej we Wrocławiu został przedstawiony niezwykły projekt. Miałem przyjemność go prezentować. Projekt zbudowania Centrum Edukacyjnego i Wystawienniczego we Wrocławiu. Wtedy to było takie wielkie halo w mediach. Bronek całą dokumentację, tutaj różnego typu właśnie zdjęcia z prasy też tutaj pokażemy. I Bronek, i minęło 12 lat, oczywiście nie udało się zbudować piramidy, ale ty nie zapomniałeś o tej idei. Przyszedłeś do mnie i mówisz: Janusz, to tak nie można zostawić, chcę się w to włączyć, chcę, żebyśmy to po prostu doprowadzili do stanu fizycznego. Na razie ty sam doprowadziłeś to do stanu makiety, którą tu oglądamy.
Tak. Tutaj jak widzimy mamy statyczne tylko, prawda, punkciki świetlne, natomiast w zamiarze, w założeniach naszych byłoby, żeby były w ruchu, tak jak we wszechświecie są symulacje gwiezdne w ruchu i przy dzisiejszej nowej technice, dlatego chciałbym tu na wstępie powiedzieć, że zastosowalibyśmy najlepsze tajniki techniki na miarę XXI wieku. Każda z tych sal miałaby około 550 metrów kwadratowych powierzchni.
Z tej sali właśnie galaktycznej przejdziemy.
Przejdziemy do sali konferencyjno-kinowej.
To byliśmy.
Idziemy windą, jedziemy bądź schodami.
Jedziemy do góry.
I zaczynamy bardzo mocno, tak?
Tak. I tutaj jesteśmy już.
To jest tak zwana druga kondygnacja.
To jest druga kondygnacja, mniej więcej na wysokości około 1/3, jeszcze nawet mniej niż 1/3.
Sala.
Powierzchnia tej kawiarni miałaby około 75 metrów kwadratowych i tutaj siadamy sobie wygodnie w fotelikach i przy odpowiedniej aparatury możemy oglądać kawałek nieba z ziemi, czyli wszystkie urządzenia, teleskopy, lunety byłyby umiejscowione tutaj w tej kuli. Ta kula miałaby około 5,5-6 metrów średnicy.
Inicjatorzy tego niezwykłego projektu zwrócili się w sprawie o pomoc i konsultacje do jednego z najbogatszych Polaków, pana Leszka Czarneckiego, obecnie wrocławianina, który jak wiemy w Polsce, a szczególnie we Wrocławiu czyni w tej chwili wielkie inwestycje budowlane. Pismo poszło po około miesiącu, zapytaliśmy, czy jest zainteresowanie do podyskutowania o takim niezwykłym projekcie. No niestety, przynajmniej na ten moment sekretariat odpowiedział, że pan prezes w tej chwili nie jest zainteresowany tego typu projektem. Mamy nadzieję, że może kiedyś tak się stanie. Koniec końców wiemy, że pan Czarnecki chciał lecieć w kosmos, niedużo brakowało, a to Centrum właśnie Edukacji Kosmicznej to bardzo po drodze. Na antenie programu, który swego czasu nosił m.in. taki tytuł jak Nie takie UFO straszne jak, potem wyjaśniamy rzeczy niewyjaśnione, pojawiała się bardzo często kwestia hipnozy wykorzystywanej przede wszystkim w badaniach osób uprowadzonych, czy też poszukiwania podświadomości ludzi, zdarzeń, zagadnień z dawnych, dawnych czasów. Jednym z tematów podejmowanych przez nas była regresja hipnotyczna przeprowadzona w 2004 roku w marcu w Gębicach koło Wylatowa. Młody chłopak z Gębic, pan Michał, mówił wtedy w hipnozie prowadzonej przez pana Kaczorowskiego rzeczy niezwykłe. Przypomnijmy tamten epizod. Cześć, witam Was serdecznie.
Gdzie ty jesteś tam?
Też stoję na balkonie.
Kim jesteś, mężczyzną, kobietą? Mężczyzną jesteś. Jak jesteś ubrany?
Też na biało.
Na biało. Co masz na sobie?
Białą chustę na głowie i
Tak. Opisz mi tą piramidę wewnątrz, którą remontujecie.
wchodzę do środka.
Tak.
To jak długi korytarz. Po bokach
Tak?
Zapalone takie. Ogień się pali po bokach takich naczyń.
Tak. A kto w tych piramidach rządzi? Tam nie ma nikogo. Oni nie pozwalają wejść tam? Co oni robią na tej planecie? Wioska blisko piramidy. Czym jest piramida dla was?
I my tam pilnujemy.
Pilnujecie jej? Opisuj mi tych kosmitów.
I przylecieli, żebyśmy my tam nie weszli.
Tak.
W tych ścianach. Nie chcą, żebyśmy weszli tam gdzieś do środka.
No wejdź pod ten spód, zobacz, co tam jest. Zobacz, wchodziłeś tam? Zobacz, co tam jest, wejdź. Patrz teraz, co tam jest, opisuj.
Jest statek jeden i
W tej piramidzie? Gdzie on jest? Pod ziemią?
pod spodem.
Pod piramidą? Jak się wchodzi tam? Opisuj.
Wejście takiego kamienia trzeba odsunąć.
Tak?
Tablice kamienne są schody. A tamte stare. Tam się boją wchodzić.
Dobrze, wchodzicie tam. Opisz mi ten statek, jak wygląda.
Złoty. Cały z takiego złotego koloru.
Przed wielu laty w naszym programie gościliśmy też ludzi wojska i to też wysokich rangą. Swego czasu gościem programu był pułkownik Leonid Bardier. Oczywiście oficer już w stanie rezerwy i to oficer, jak brzmi nazwisko, nie polskiej, tylko ukraińskiej, wcześniej radzieckiej armii. Opowiadał on różne historie. Jedna z nich dotyczy obserwacji dużego obiektu praktycznie przez cały oddział wojska w czasie zajęć na poligonie. Posłuchajmy, jak wówczas relacjonował pan Bardier to niezwykłe zdarzenie.
Po prostu koloru metalika, drugi był takiego samego koloru, taka była jeden pas przez cały po długości i dwa pasy poprzek. W końcu i na początku tego obiektu. Na drugim obiektu nie było żadnych iluminatorów. Przecież na pierwszym byli iluminatory.
Czyli takie, powiedzmy, światło.
Byli bardzo duże obiekty, powiem, że około 100 metrów długości.
Czyli mogliście ocenić tą długość, mogliście.
Tak, bo jestem się artylerystą.
Jak długo trwała ta obserwacja?
Obserwacja trwała w ciągu 10-15 minut.
No to już sporo. I ilu was było osób, które to widziały?
Nas było 6 albo 8 osób.
6-8 osób to sporo. I wszyscy jakby, no nie wiem, oglądali się na siebie, pytaliście się, czy każdy widzi to samo?
6-8 osób, tak. Wszyscy oglądali. Tak jest. Tak jest. Długości.
Ćwiczeni jesteście w tym kierunku, ocena odległości, wielkości i tak dalej, zgadza się.
Tak, tak jest, tak jest. Dlatego my dokładnie zobaczyli, jaką długości jest te obiekty.
To zdarzenie, o którym tak sugestywnie opowiadał pułkownik Bardier, musiało mieć duży wpływ na jego późniejsze losy. Wprawdzie nie zajął się praktycznie i zawodowo ufologią, ale został bioenergoterapeutą, kręgarzem, człowiekiem, który leczy niekonwencjonalnymi metodami. Często tak się zdarza, że ludzie, którzy coś takiego doświadczyli, interesują się ezoteryką właśnie, niekonwencjonalną medycyną. Tak też zostało w przypadku naszego pana Bardier. Robi to zresztą w Polsce, to też miło dla nas Polaków. W naszym archiwum to sprawa dość świeża, koniec końców z ubiegłego roku. Wizyta w naszym studiu jednego z najwybitniejszych ufologów na świecie, Timothy Gooda. To, co wtedy stało się i w czasie tej audycji, i potem, warte jest komentarza. Powiem tylko, że fragment, o którym mówi Bardier, który teraz pokażemy, dotyczy niezwykle ważnej sprawy. Oto jego publikacje sygnowane były przez jednego z najważniejszych ludzi armii brytyjskiej i o tym przez chwilę posłuchajmy.
Jednym z najbardziej takich mocnych sytuacji związanych z tobą jest to, że wstęp do książek, które piszesz i publikujesz, nie jeden raz napisał człowiek na wysokim stanowisku. Chodzi o Lorda Hill Nortona, kiedyś przewodniczącego Komitetu Wojskowego NATO.
Met him when he attended a presentation I gave at the House of Lords <clears throat> UFO Study Group in Parliament in England.
Poznałem go, gdy brał udział w takim przesłuchaniu w Izbie Lordów w Parlamencie Brytyjskim związanym z właśnie tematem UFO.
That was about 1980, and we talked a lot, and eventually he wrote the foreword to my first book, Above Top Secret, and then the foreword to several other books.
To było mniej więcej, powiedzmy, w roku 80. czy w latach 80. i wtedy też po poznaniu się bliższym napisał wstęp do mojej książki Above Top Secret.
Z wiedzy, którą przez lata zdobywałeś, Timothy, jaki właściwie wyłania się dzisiaj obraz obecności obcych istot na Ziemi? Gdybyś mógł krótko go scharakteryzować.
Descriptions of aliens vary
Opisy obcych różnią się, są różnorodne.
from humanoid beings
Można powiedzieć takie spektrum od istot człekopodobnych
to robot-type beings
do istot, powiedzmy, takich podobnych, robotopodobnych
and biological robot types, biorobots.
Takie biologiczno-mechaniczne bioroboty.
oraz takich biorobotów, czy biologiczno-mechanicznych robotów.
Essentially, they have two arms, a head, a trunk, and two legs.
Zasadniczo mają Parę rąk, głowę, tułów, nogi.
Males, females, and anything in between.
Płci męskiej, żeńskiej i, że tak powiem, formy pośrednie.
Myślę, że tego typu ludzie jak Timothy Good mieli duży wpływ na to, co w niedługim czasie zdarzyć się ma w Wielkiej Brytanii, co zostało już oficjalnie zapowiedziane. Otóż brytyjskie Ministerstwo Obrony ujawnić ma bogate archiwum obserwacji, przypadków, badań, jakie prowadziły rządowe różnego typu instytucje nad fenomenem niezidentyfikowanych obiektów latających. To będzie duża sprawa, bo po francuskich tutaj archiwach ujawnionych niedawno, wcześniej chilijskich, teraz przyszłaby na brytyjskie, szczególnie z tego co wiem od Timothy Gooda bogate i szczególnie wiarygodne. Czekamy na to, trzymając kciuki, mamy nadzieję razem z Timothym, który tutaj rok temu był gościem, między innymi też 10. UFO Forum. Raz na jakiś czas trzeba cofać się w przeszłość, sprawdzając, co ciekawego kiedyś działo się tutaj u nas, jakich ludzi gościliśmy. Wydaje mi się, że wielu z nich kiedyś przejdzie do historii. Już dzisiaj są znaczącymi osobami na mapie czy spraw UFO, czy też niekonwencjonalnej techniki. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ludzie szukają prawdy, a nasz program, przynajmniej do tej pory, służył temu, aby takich ludzi i ich projekty, pomysły, ich oceny, wiedzę tutaj pokazywać. Dziękuję Wam bardzo.